Siema! To wasz ulubiony konsolowy Dominik. Witam was wszystkich na moim kanale. Oto są mój nowy zakup, kartridż czterdzieści pięć Function. czterdzieści pięć w jednym. Ta gra ma wbudowane gry edukacyjne i normalne gry. Tak jak drugi kartridż, który ten sam mam. Też czterdzieści pięć w jednym. Kartridż składa się z czterdziestu pięciu gier budowanych na tym płytce. I drugim. To wszystko. Jeśli spodobał wam się odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, subskrybujcie i napiszcie komentarz pod tym filmem, jak minął wasz dzień, gdy miałem, gdy miałem dzień wolny. Do zobaczenia. Cześć!